Jeszcze jedną rzecz. To zarządów PiS przy bierności prezydenta, dziękuję za te słowa, że państwo doceniacie teraz politykę prowadzoną przez Donalda Tuska. Zlikwidowana została delegatura stołeczna A B W, tak jakby nie było tu potrzeby zabezpieczenia kontrwywiadowczego miejsca, w którym jesteśmy. To zarządów PiS zlikwidowanych zostało dziesięć kluczowych delegatur, przecięte zostały piony bezpieczeństwa, e, między innymi delegatura w Rzeszowie, delegatura w Olsztynie, na odcinkach wschodnich, północno-wschodnim. Zlikwidowane zostały wydziały w Elblągu i wydział w Krośnie.
No dobrze, ale
I to rząd Donalda Tuska, to jest śmieszne, to rząd, to rząd Donalda Tuska odbudowuje.
Nie, panie, panie pośle, po prostu od roku, od roku rządzicie i cały czas jest to, co było. Mówcie państwo o tym, co wy robicie. Bardzo proszę, proszę powiedzieć, co pan robi, co państwo robicie i jak ta polityka jest prowadzona, bo już naprawdę wszyscy są znudzeni tym.
Tak, to powiem pani. Już.
Rok minął, panie pośle, to bardzo długi
Tak. I w
Małgorzata
czas.
ciągu roku, i w ciągu roku, pani minister, rząd Donalda Tuska z ministrem Siemoniakiem odbudował zabezpieczenie kontrwywiadowcze Polski, które wy rozmontowywaliście.
Procka do Krzysztofa Brejzy.
Odtworzonych zostało dziesięć delegatur. Ale przypomnijmy, że już w dwa tysiące szóstym roku pan Święczkowski likwidował wydział, Wydział A B W, ochronę kontrwywiadowczą w rejonie Świnoujścia, gdzie budowany był gazoport i w Słupsku też, gdzie miała powstać tarcza.
Dobrze, ale przejdźmy.
Czyli mówimy o konkretach, które teraz są tworzone, bo wraz z likwidacją delegatur wypchniętych zostało kilkuset doświadczonych funkcjonariuszy kontrwywiadu. Sprzeda- sprzedawane były budynki.
A co, pan, pan, panie pośle, chce pan, chce pan powiedzieć, panie pośle, chwileczkę, chce pan powiedzieć, że, że gdyby, yy, tak rozumiem pańską tezę, że gdyby w czasach PiSu nie osłabiana była A B W, to w tej chwili bylibyśmy bardziej przygotowani na zwalczenie działań dywersyjnych.
Teraz jest to odtwarzane. Zabezpieczenie kontrwywiadowcze wraca do Polski.
No przypominam, że dwadzieścia osób zostało złapanych. Nie mamy jasnych, powtarzam, dowodów na to, że Marywilska czy zajezdnia w Bytomiu to były działania Rosji, ale jednak jakoś te służby działają.
Ale mamy informację...
Pana zdaniem za mało efektywnie, tak?
Nie, działają między innymi dlatego, że we Wrocławiu delegatura została, wydział został przekształcony z powrotem w delegaturę, piony zostały wzmocnione, obsada kadrowa operacyjnych funkcjonariuszy A B W realizujących zadania kontrwywiadowcze w województwie dolnośląskim jest bardziej skuteczna, ale przecież jeszcze C B S, no, wyrzucaliście bardzo profesjonalnych ludzi, między innymi szef antyterroru C B S, najlepszy specjalista od ładunków bombowych, został przez was ha- haniebnie rok temu usunięty z funkcji. Chodzi o przecięcie też kadrowe doświadczenia ludzi, którzy na odcinku pracy operacyjnej dla dobra bezpieczeństwa Polski, bezpieczeństwa Polaków byli usuwani pod byle pretekstami, byli niszczeni. Teraz od roku, od dziesięciu miesięcy jest to odbudowywane. Stopniowo ochrona kontrwywiadowcza Polski decyzjami rządu jest wzmacniana.
Pan Tomasz Bocheński, Prawo i Sprawiedliwość.